Hydratacja to klucz do zdrowia. Nawodnienie jest podstawą dla wielu funkcji naszego ciała. Woda pomaga w regulacji temperatury ciała, smarowaniu stawów, a także wspiera zdrowie psychiczne. Oto kilka prostych sposobów, jak możesz zwiększyć swoje codzienne spożycie wody. Pierwsze, zacznij dzień od szklanki wody jeszcze przed kawą czy śniadaniem. Drugich, ustaw przypomnienia, korzystaj z aplikacji w telefonie, która pomoże Ci pamiętać o regularnym piciu wody. Trzecie, dodaj smak, jeśli nudzi Cię zwykła woda, dodaj do niej świeże owoce lub zioła, takie jak cytryna, mięta czy ogórek. Ilość wody, którą powinno się pić każdego dnia, może się różnić w zależności od wielu czynników, takich jak wiek, płeć, poziom aktywności fizycznej, stan zdrowia oraz warunki klimatyczne. Ogólnie przyjętą zasadą jest picie około ośmiu szklanek wody dziennie, co odpowiada około dwóm litrom. Jednak według zaleceń Instytutu Medycyny, odpowiednia dzienna ilość wody dla mężczyzn wynosi około trzy i siedem dziesiątych litra, około trzynaście szklanek, a dla kobiet około dwa i siedem dziesiątych litra, około dziewięć szklanek. W te wartości wlicza się wszystkie płyny spożywane w ciągu dnia, w tym wodę, napoje oraz płyny pochodzące z jedzenia. Mam nadzieję, że te proste kroki pomogą Ci zacząć swoją podróż ku zdrowszemu życiu. Bardzo często choroby ustępują po nawodnieniu organizmu. Napisz mi, na jaki problem zdrowotny potrzebujesz protokołu zdrowienia. Do zobaczenia wkrótce.
Jeśli chciałbyś otrzymywać takie proste, ale podstawowe i naturalne metody dbania o zdrowie, to zapisz się na newsletter. Link powinien być pod filmem. Nie planuję częściej wysyłać niż trzy razy w tygodniu. Jednak co powinno Cię zainteresować, planuję, nie wiem jeszcze jak często, być może raz w tygodniu, wysłać Ci protokół zdrowia, czyli kompletne od A do Z, w jaki sposób pozbyć się jakiegoś problemu zdrowotnego bez potrzeby konsultowania tego ze mną, na przykład jako naturopatą, gdzie podczas konsultacji musiałbyś zapłacić oczywiście za wizytę, za konsultację, natomiast w tym przypadku, jeżeli jesteś subskrybentem, to dostajesz to gratis.